Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie pokazuję wam... <laughs> Widzieliście tę akcję? Widzieliście to? Co Figa zrobiła? <laughs> Jak Lunie marchewkę podebrała. <laughs> To było dobre. Pierwsze sekundy filmu i od razu mamy. <laughs> Mamy od razu faila papug. Nie no, genialne. O, ale widzę, że jest potrzebna sekundowa przerwa techniczna, więc sekunda i zaraz się widzimy. No, także jesteśmy już po sekundowej przerwie technicznej. Słuchajcie, no moje dziewczynki całkiem ładnie tutaj jedzą, słuchajcie. Ktoś kiedyś mi napisał, że pozdrawiam mnie i moje dziewczynki, czyli chodziło o papugi, więc słuchajcie, zobaczcie, jak to ktoś tutaj mi pisał, właśnie moje dziewczynki papuzie <clears throat> teraz sobie wsuwają. Słuchajcie, ja w ogóle pierwszy raz taką... <laughs> Znowu to samo! Figa, zostaw coś Lunie! Dobra, jestem już się nie śmieję, jak coś. Także słuchajcie, ale tego się spodziewałem, że ten odcinek będzie lekko, może ultra śmieszny. No bo słuchajcie, jednak te dziewczynki jak są razem poza klatką, pod moim nadzorem oczywiście, to potrafią robić niezłą bekę. Na przykład teraz moje, oddawaj, oddawaj, to moje. Także tak wygląda właśnie <clears throat> życie z dwoma papugami poza klatką. I generalnie słuchajcie, dziękuję wam za opinię pod moim filmem ostatnim odnośnie tego, czy chcecie muzyczkę do filmu, czy raczej wolicie mój komentarz. Także przegłosowaliście, że jednak chcecie mój komentarz. Coś, co mnie trochę zdziwiło, bo słuchajcie, przeważnie słucha to się głosu piosenkarzy, a okazuje się, że wy jednak wolicie słuchać mojego, choć mi do piosenkarza to ho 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 i ciut ciut jak daleko. Więc słuchajcie, no troszkę mnie to zdziwiło, ale dobra, na życzenie nie ma problemu. Chcecie, żebym po prostu ja te filmy komentował ja, no to nie ma sprawy, komentuję. I słuchajcie, bodajże zarówno użytkowniczka Amelia, jak i Artur Akwarystyka pisali mi, że mogę ocenić wasze zbiorniki do mojej serii z oceniania akwarii widzów, więc słuchajcie, udekorujcie tam swoje akwaria, bo ja dobrze pamiętam, to obydwoje pisaliście mi, że udekorowywujecie roślinami swoje akwaria, więc słuchajcie, udekorujcie i dajcie mi znać, kiedy po prostu są skończone te akwaria i kiedy po prostu mogę się wziąć za ich ocenę i jakieś tam wam rady też udzielę, jak ja widzę te akwaria, jak ja bym porobił. Więc słuchajcie, nie ma problemu, tylko dajcie mi znać po prostu, kiedy są gotowe, żebym mógł je już zobaczyć i jawnie przy wszystkich ocenić, tak jak prosiliście o taką serię z oceniania akwarii widzów. No i słuchajcie, tak to wygląda właśnie moje papugi, obydwie, Figa i Luna. O, zobaczcie.
Figa. O, bo tutaj się nam Figa, widzę, włącza. Włącza się jej tryb Robocop na Lunę. Figa, zepchniesz Lunę. Dziewczyny, stół jest duży, was jest dwie. I co? I nie umiecie się dogadać. Znowu widzę, że jest potrzebna przerwa techniczna. No jesteśmy już z powrotem. Takie to są właśnie moje papugi. Ich są dwie, znowu nie aż takie byki te papugi, a na jednym stole się nie mogą pomieścić. No ale słuchajcie, nie o to chodzi tutaj. <clears throat> Także widzicie, bo też mnie tutaj ktoś prosił kiedyś, żebym zrobił film o papugach właśnie poza klatką, jak sobie razem egzystują. I słuchajcie, ktoś mnie teraz zapyta, bo ja mam papugę falistą i na przykład nimfę, tak jak ja. I słuchajcie, ktoś teraz mi zada pytanie, czy mogę je trzymać w jednej klatce? Słuchaj, musisz je obserwować, bo ja osobiście ci powiem z własnych doświadczeń, że nie wydaje mi się to dobre rozwiązanie, bo słuchajcie, ja znam swoje papugi i znam ich możliwości i wiem, słuchajcie, że one razem w jednej klatce by nie naciągnęły, bo słuchajcie, papużka falista choć jest mniejsza, ale do Luny, no Figa do Luny strasznie zaczepia. Ja wam powiem może skąd to się bierze. Słuchajcie, papugi generalnie są to faliste, to są takie zaczepniki. One często nie tolerują intruza na własnym terenie, więc dlatego Luna w tym przypadku jest dla Figi intruzem i niby tak wygląda, że się dziewczyny lubią, ale tak jednak nie do końca i wydaje mi się, że w ich przypadku takie właśnie zołzowate zachowanie względem siebie, jakby były w jednej klatce, to by było na porządku dziennym, także no ja osobiście bym się ich nie odważył na dłuższą metę włożyć razem do jednej klatki, ale jak są, widzicie teraz pod moim nadzorem, są, <clears throat> gdzie ja mam tutaj bez przerwy dostęp do nich i w razie czego mogę odciągnąć jedne od drugiej, no to nie ma najmniejszego problemu, można je razem puścić, mogą się razem pobawić, tylko tak jak mówię, proszę o nadzorowanie, no i jak puszczacie swoje papugi, no to też zawsze to podkreślam i podkreślał będę, zabezpieczajcie okna, drzwi, wszystko co możecie, żeby też ta wasza papuga gdzieś nawet przez przypadek nie znalazła drogi wydostania się z waszego mieszkania, bo zakładam, że nie uczycie swoich papug z wolnymi lotami, bo to najlepiej jest kupić po prostu szkolenie u profesjonalnego tresera, który tak papugi trenuje, który je uczy. To jest żmudny trening, więc zakładam, że nikt nie ma aż tyle czasu. No może są ludzie, co mają, ale no, większość raczej jednak nie ma, bo wiadomo, życie codzienne inne jest troszkę inne niż tylko cały czas by było trzeba to ćwiczyć z papugami i trzymać te papugi od maleńkości i uczyć posłuszeństwa. Więc jeżeli nie uczycie swoich papug od maleńkości z wolnymi lotami i z przylatywaniem do was na zawołanie, takie papugi nie mają wykształconego dobrze instynktu orientacji przestrzennej, więc dlatego takie papugi do Was średnio wrócą, raczej w ogóle nie wrócą i ja się też o tym przejechałem właśnie, no, na tym, więc dlatego ostrzegam, nie róbcie takich głupot i zabezpieczajcie swoje papugi, okna, drzwi i tak dalej, żeby nie było takich przykrych zdarzeń, a tym bardziej, że idzie wiosna, idzie czas, gdzie będziemy te mieszkania bardziej wietrzyć, więc dlatego też proszę o to, żebyście uważali. Fajnie w ogóle, że Figa i Luna teraz tak sobie tutaj po prostu łażą po tym stole, <clears throat> bo słuchajcie, też wiem, że prosiliście właśnie o film, żebym je pokazał razem, jak sobie się bawią poza klatką, więc słuchajcie, no tak trochę z przypadku, bo tak je po prostu wyciągnąłem i tak mówię, nie mam co robić, to mówię, widzowie prosili o film właśnie z papugami, to mówię, to może właśnie coś nagram. No i słuchajcie, oto ten film właśnie powstaje. Także dziękuję tam za wszystkie łapki pod poprzednim tam filmem właśnie ze skalarkami. No i słuchajcie, co jeszcze mogę powiedzieć o tych papugach. No, Lunę mam 3 lata. W czerwcu będzie 3 lata, 16 czerwca. Kupiłem ją 16 czerwiec roku 2018. To był dzień, w którym pierwszy raz przyszła do mnie i pierwszy raz siadła mi na rękę. Poza klatką oczywiście, bo ja już ją zacząłem, że tak powiem, trzymać na ramieniu i na ręce tego samego dnia po zakupie. No i to się udało, te papugi do dzisiaj dalej są ufne wobec mnie. I słuchajcie, znowu przerwa techniczna jest potrzebna, więc standardowo sekundka i się widzimy za moment. Skołowałem światełko, mam nadzieję, będzie może lepiej widać, jak Luna sobie wcina marchewę. A Figa, człapka, łazi sobie boczkiem, boczkiem. Ustawia się w kolejce do mięsnego, idzie boczkiem, idzie boczkiem. Także Figa sobie stąpa boczkiem, do mięsnego idzie po boczek boczkiem. No i słuchajcie, no tak to wygląda, tak wyglądają papugi poza klatką. Słuchajcie, kiedyś to generalnie one obydwie tak średnio się mogły dogadać. A słuchajcie, no teraz, dzisiaj naprawdę teraz widzę, że jest relatywny spokój, a wydaje mi się, że wydawało mi się, jak zacząłem to kręcić, jak złapałem za sprzęt i mówię, dobra, nagrywam film dla widzów, to myślałem, szczerze mówiąc, że będzie tutaj większa, że tak powiem, <clears throat> kwintesencja, jak chodzi o zachowanie tych papug, że będą bardziej wobec siebie zołzować i będzie na co patrzeć. A tu generalnie widzę, że jest relatywny spokój, chociaż jeszcze nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, bo jeszcze świtu trochę za oknem, jak widać, jest. Także słuchajcie, jeszcze za mocno nie chwalmy się, że papugi nie zołzują, bo jeszcze mogą.
A jak wygląda to ich zołzowanie, no to często figa siada na Lunę do góry, na grzbiecie Luny figa siada, łapie Lunę za ogon, czasem ją szczypie, podszczypuje dziobem po palcach, także u nogi, także no trzeba, muszę te papugi jak chcę, żeby mogły być razem puszczone i się mogły chociaż trochę razem pobawić, to muszę właśnie być i nadzorować. O właśnie. Myślałem, że już idzie ta figa do Luny nóg, ale widzę, że jednak się skutecznie figa powstrzymała. No w sumie jest różnica, tak gołym okiem widać, że pomiędzy papugą falistą a nimfą, więc tutaj też przy doborze klatek dla papug bardzo Was proszę o to, żebyście te papugi jednak dobierali im domki wedle naprawdę ich odpowiednich rozmiarów. No i co, słuchajcie, no tak to wygląda. Figa kompletnie jest taka po prostu dezorientant. Co się dzieje? Gdzie ja jestem? W którą stronę mam biec? Może wrócę? Nie, a może jednak nie. A może pójdę w drugą? A może się popatrzę? O, a może jednak wrócę? Tutaj. Tu. Co się dzieje? No, gdzie jestem? Co oni mi zrobili? Gdzie mnie posadzili? Gdzie jestem? No, o, ale może Lunie marchewę ukradnę. O, pewnie. Luna, dawaj mi to. Nie nadążam komentować za nimi, serio. O, widzę, że... O, na zdrowie figa dwukrotne. No także widzicie, tak się zachowują właśnie moje papugi poza klatką. One sobie tutaj dziubią, łażą. No jak pięknie teraz jedzą, każdy ma swoje. Jeden drugiemu w michę nie ingeruje. Nie no spoko, bardzo spoko. Dzisiaj myślę, że im zrobię kąpiele. Jednej i drugiej. Także się je troszeczkę odświeży. No i takie sobie tutaj łażą ptaszyska. Swoją drogą, coś jeszcze wam chciałem powiedzieć i w tym momencie mi uciekło. Także naprawdę powiem wam szczerze, że no dzisiaj jest relatywny naprawdę spokój, jak chodzi o te papugi. To, co one nieraz potrafią wyczyniać poza klatką, to myślałem w sumie, że będzie ciekawiej i będzie ten materiał może śmieszniejszy, może bardziej ciekawszy. No ale w sumie chcieliście taki film, żebym zrobił właśnie <clears throat> odnośnie zachowania papug poza klatką. I też wiem, że lubicie jednak filmy z moim komentarzem, więc proszę bardzo, nie ma sprawy. No i tak to wygląda. Tak wygląda szalona figa, która nie potrafi się zatrzymać.
No i Luna, która sobie po prostu tutaj wcina. Może zbliżmy się do nich trochę. Luna. O, i Figa. No, w sumie ciekawy jestem, serio. Tu mają marchewkę taką trochę, one takie trochę śmietniki są te papugi, no ale trudno. Tu mamy Lunisie. O, Luna naprawdę chodzi jak kaczka. Dobra, widzę, że będzie widzę, potrzebna przerwa techniczna, więc zaraz, za sekundę znów się widzimy. O, jak tak sobie tutaj, słuchajcie, Figa usiadła koło mikrofalówki, to mi się ten suchar przypomniał, że idą dwie kury <clears throat> koło piekarnika i w piekarniku jest kogut i jedna do drugiej mówi, o zobacz, mają tu nawet solarium. <laughs> Także słuchajcie, taki suchar jako to, że Figa sobie tu siadła. No co się stawiasz na mnie? Chodź tu. Figa. Tak, wiem, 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 no wiem, no wiem. O, i już koleżanki są razem. Jest Lunisia i jest Figusia. No i znowu w sumie ten film jest dla mnie też bardzo przyjemny, bo sobie siedzę, oglądam swoje ulubione papugi i komentuję dla was. <clears throat> Także widzicie, papugi na wolnym wybiegu, poza swoimi klatkami. No Lunusia, może ty może śliniaczka potrzebujesz, co? Bo jesteś cała umorusana w tej marchewce. <laughs> Masakra. O, a Figunia, co powiesz widzom? Nie uciekaj. No, także tak to wygląda. Tak wyglądają papugi poza klatką, które sobie łażą, latają. O! Luna, ja ci ten stół rozmontuję zaraz, jak będziesz chciała. Ja ci zaraz stół rozmontuję, jak będziesz chcieć. No, także też uważajcie, słuchajcie, na papugi, jak macie puszczone, co one żreją, bo słuchajcie, u mnie raz kanarek niestety najadł się farby po prostu ze ściany. Nie wiem, myślał, że to, nie wiem, wapno albo coś i nażarł się po prostu farby ze ściany i mi po prostu nie dało się go uratować. Dałem mu wody przygotowanej, no ale jednak przytrucie farbą to nie to samo, co przytrucie powiedzmy tam z jedzeniem nieświeżego jajka, bo tam mi też jeden z widzów mówił, że mu się papuga przytruła, znaczy mówił mi, że mu jego papuga siedzi dziwnie napuszona i robi takie odchody dziwne, rzadkie, pomarańczowe. Więc ja mówię, że czy nie dałeś coś nieświeżego, nie? Okazało się, że no, ta osoba się troszeczkę przygapiła i niestety dała papudze nieświeże jajko, już stare. I to jest generalnie zatrucie pokarmowe papugi. Nie o to chodzi, żeby nie było, że ja tu tą osobę, że ja coś do tej osoby mam, czy że coś jej zarzucam. Nie, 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 tylko taki przykład po prostu podaję, że Papugi też muszą jeść świeże jedzenie i warto jednak, żeby te papugi nie jadły żadnych nieświeżych rzeczy, a jeżeli już zdarzy się przytrucie pokarmowe, no to dajemy właśnie papudze przegotowanej wody jakiś czas, no i generalnie 2 tygodnie, tydzień, dwa i powinno być generalnie po zatruciu pokarmowym u papugi. No gorsza sprawa jest, jeżeli przytruje się na przykład właśnie farbą, no bo to jednak jest substancja dużo mocniej chemiczna, dużo mocniej toksyczna, więc no tutaj przytrucia pokarmowe farbą czy jakimiś związkami silnie trującymi są cięższe w przechodzeniu zarówno przez papugę czy kanarka takiego przytrucia. O, widzę, że już dziewczynom sodówka uderzyła do głowy, już zołzują. <clears throat> Także no muszę powiedzieć szczerze, że no i zgubiłem wątek przez was. Bardzo dziękuję. No, dziękuję Figa i Luna. O, dobra, już wiem, co chciałem. No, że właśnie przytrucie farbą czy jakimś innym substancją chemiczną jest dużo gorsze, gdyż papugi, no wiecie, co robi chemia z organizmem, nie? A jeszcze chemia, na której na pewno jest gdzieś nie spożywać, albo na pewno są takie zabezpieczenia, żeby tego nie spożywać zarówno ludziom, więc trzeba też dbać, żeby nasze papugi również tego czegoś nie spożywały. Nie spożywa się farby. No, Figa sobie przeleciała znowu na górę, to może wam ją pokażę. No i co, Figa? No co, chodź tu. No widzicie, papuga oswojona. Gdyby była nieoswojona, to by mi na ręce nie przyszła. Także, no mam oswojone obydwie papugi. Lunisia, no to wiadomo. Też proszę bardzo. Oswojona. No to no muszę ci śliniaczek kupić. No muszę ci śliniaczek kupić. Żartuję. Papugom się śliniaczek nie przyda. Ojejku, ale się mój cień odbija w kadrze. Jejku. To jest tak bardzo nieprofesjonalnie nagrany ten film, że po prostu szok. No ale wiem, że też prosiliście właśnie o taki film z papugami, więc zakładam, że można się było spodziewać, że papugi będą szaleć, a zwłaszcza Figa. No <clears throat> i że ten film może tak wyglądać. No ale generalnie obydwie są oswojone, obydwie są ładne, fajne, spokojne, nieagresywne. No i tyle, co można o tych papugach powiedzieć.
Jak macie jakiś może pomysł na jakiś temat z papugami jeszcze, żebym nagrał na jakiś stricte temat o papugach, no to słuchajcie, piszcie w komentarzach, to wam chętnie taki materiał udostępnię. No i dziękuję wam, nie wiem czy to mówiłem już czy nie, już nawet nie pamiętam. Dzięki za opinię, że jednak wolicie filmy z moim komentem, więc ogłaszam, że właśnie takie filmy będę robił, bo widzę, że jednak bardziej preferujecie w filmach z moim komentarzem. To nie ma problemu, mogę takie właśnie filmy też dla was robić i będę takie robił właśnie z moim komentarzem. A ten z muzyczką w tle, czyli ostatni o skalarkach, to był, tak jak mówiłem, taki film stricte testowy i no widzę, że jednak wolicie jednak, bo mi pisaliście, żebym komentował, więc ogłaszam, że filmy wracają do formy normalnej, standardowej, gdzie jednak te filmy komentuję. No i słuchajcie, tutaj do użytkownika teraz Artur Akwarystyka i użytkowniczka Amelia, jak dobrze pamiętam, jeżeli coś przekręciłem, to przepraszam, ale myślę, że nie. No to słuchajcie, <clears throat> też jak już udekorujecie swoje akwaria tam roślinkami czy tam czymś, to dajcie znać po prostu, że mogę wchodzić i ten kanał i te akwarium oceniać. Te akwarium, no moja dykcja po prostu dzisiaj jest świetna. Te akwarium. To akwarium, a nie te akwarium. Dobra. Skutki uboczne ganiania się z papugami. <clears throat> No, także tak to wygląda. Także jeżeli chcecie, to napiszcie po prostu, że macie akwarium już przygotowane i ja wchodzę i oceniam. I ja z buta wjeżdżam i oceniamy. No i słuchajcie, na pewno wam dam jakieś tam pewnie porady odnośnie waszych akwariów, co byście mogli sobie upiększyć, udekorować, coś tam. No i wiem tutaj też, że wam się podobają dosyć długie filmy u mnie na kanale. Bynajmniej tutaj jedna osoba mi pisała, że lubi, chyba to była użytkowniczka Amelia. Więc myślę, że się znowu ucieszysz, bo ten film ma już dokładnie 20 minutę i 17 sekundę, więc myślę, że na długość tego filmu nie będziecie narzekać. I słuchajcie, jakbyście mogli mi pomóc w takiej pewnej rzeczy jeszcze, jakbyście mogli i komuś się chciało, to możecie swoją drogą napisać mi, czy odkąd zacząłem nagrywać na kanał, ja mam na myśli swoje początkowe filmy, czy moja dykcja uległa poprawie, czy raczej jest tak samo jak na początku, czy może moja dykcja się polepszyła. Także jeżeli możecie, to bardzo bym was też prosił o takie właśnie info, co z moją dykcją, czy raczej dobrze, czy raczej niedobrze, także bardzo proszę o właśnie zdanie, bo ciekawy jestem, czy dalej się tak jąkam, bo wiem, że pod moim filmem jak zdobyć zaufanie papugi, który zresztą odniósł największy sukces z moich wszystkich filmów, bo tam mam 46 przeszło tysięcy wyświetleń, No nie myślałem, że mi tyle <laughs> nabijecie tych wyświetleń, a jednak nabiliście, więc bardzo dzięki. I to właśnie odcinek był z tą samiutką Lunisią, która tu siedzi, tak? To była ta sama, tylko w wersji dużo młodszej, bo to było już... Będzie niedługo, myślę, 3 lata. W czerwcu, czy tam w lipcu to już na pewno. Więc słuchajcie, 46 tysięcy przeszło wyświetleń miał ten film Jak zdobyć zaufanie papugi. I tam generalnie pojawiały się komentarze, że ale się jąkasz i tak dalej. Więc napiszcie mi, czy moja dykcja generalnie jest lepsza teraz, czy coś się poprawiło na lepsze w mojej dykcji i tak dalej, i tak dalej. Także możecie wszelkie takie uwagi co do mojej mowy, jak macie, również wypisywać, to będę się starał korygować i z tych błędów wychodzić. Także to na tyle by było, słuchajcie, jak chodzi o ten film, bo wiem, że, bo też, tak jak mówię, chcieliście film, co robią papugi poza klatką, czy coś takiego, żebym je nagrał poza klatką. No więc słuchajcie, macie ich tutaj pokazaną reakcję na siebie, tak one się zachowują, tak one wyglądają. O, Figa normalnie jak wróbelek. O, Figa, chodź. Chodź. No. Także tak one się prezentują. Luna, chodź. Chodź Luna, wbijaj na rękę. No. No i proszę. Obie oswojone. Nikt nie powie, że nie. I były też komentarze, że pewnie tam też komentarz był dziś, że pewnie kupiłem oswojone. No słuchajcie, raczej nie wydaje mi się, żeby w sklepach były oswojone papugi. A nawet jeżeli ktoś miał oswojoną i ją oddał, to raczej nie uważam, żeby papuga, która od razu pójdzie do nowego właściciela, do nowego domu, <clears throat> nie miała przed nim żadnego respektu, więc słuchajcie, to nie jest tak, że kupicie w zoologicznym papugę oswojoną. Możecie kupić papugę w wieku, w którym da się ją oswoić, ale zawsze tej pracy troszkę jednak trzeba włożyć i raczej rzadko się zdarza, chociaż ja miałem zarówno farta z Luną, jak i z Figą, że oswoiły się tego samego dnia, ale generalnie wiem, że nie każda papuga ma takie same preferencje i tak szybko się oswaja, więc też nie zrażajcie się na przykład jak ja mówię, że papuga u mnie siadała mi na ręce tego samego dnia, a wy napiszecie, że macie ją tam po prostu tydzień czy tam więcej i nic z tego nie wychodzi, bo słuchajcie, papuga po prostu musi się do was przyzwyczaić i oswoić i wtedy ta papuga będzie do was przywiązana. A jeżeli kupicie papugę w wieku odpowiednim, w przypadku figi, czyli papugi falistej, albo ręcznie karmiona, albo 4 do 6 tygodni od wyklucia, to macie pewniaka, że się wam oswoi, jeżeli nie popełnicie rażących błędów. W przypadku nimfy, jeżeli jest to papuga nieręcznie karmiona, to wiek 3-4 miesiące od wyklucia, no i wtedy też macie pewniaka, jeżeli nie popełnicie rażących błędów, że ta papuga się wam oswoi, tak? Lunisia, prawdę mówi pan?
No, ja się do tego stosowałem i mam teraz obydwie oswojone papugi. Także na tyle by było w tym filmie. Dziękuję za oglądanie tym, którzy dotrwali do końca. Mam nadzieję, że film się podobał. No i słuchajcie, dajcie znać, co byście właśnie w kolejnym filmie chcieli zobaczyć, a jeżeli coś o papugach, to podrzućcie jakiś temat. Także dziękuję, do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć.